To są pręty 12 metrów. Ja potrzebuję belkę z nich zrobić 6-metrową, więc te dwunastki dwie na pół mamy 4 pręty po 6 metrów, więc odmierzamy i tniemy na pół. Ok, mamy 4 pręty po 6 metrów długie. Teraz rzucamy je na ten stolik i pokażę, jak to wiązać. Ok, strzemionka porozkładane. Teraz do tych kreseczek, które sobie gdzieś tam układałem, rozrysowałem, rozmierzyłem, układamy mniej więcej, bo to i tak wszystko za chwilę, jak przewiązaniu gdzieś tam się delikatnie poprzesuwa, wtedy będziemy kontrolowali te odległości. Dobra, żeby mniej więcej leżało tak, jak powinno.
Tak. No i tu końcówka, no wiadomo, te pręty nie mają wszystkie dokładnych 6 metrów, one mają 6 i nie wiem, 6,20 może nawet te miały. Te mają na 100% 6 te cięte pierwsze od tamtej strony, które ciąłem, a to jest końcówka jakby, no to już tak zostaje, no ten jeden, to jedno strzemiączko do następnego pójdzie. Ok, rozłożone mamy. Teraz tak, do wiązania używam, kupiłem drut taki 5 kg, tam było chyba z tego co pamiętam, 1,2 mm. Taką wiązkę, przeciąłem ją na pół. Sprawdzałem sobie parę razy, ile tam centymetrów mniej więcej taki jeden drucik powinien mieć. Jakbym przeciął taką wiązkę na trzy części, to miałbym takie, te druciki miałyby po 20 chyba 3 czy po 25 centymetrów długości. No to troszeczkę wychodziło, to ciężko się łapało tym kluczykiem i nawijało, więc stwierdziłem, to taka wiązka kosztowała niecałe 40 zł, z tego co pamiętam, 5-kilowa tego drutu. Więc w zupełności wystarczy to, jak przetniemy chyba właśnie na pół. Jeśli braknie, możliwe, że braknie, bo trochę tego idzie na takie wiązanie, no to to też nie jest jakiś straszny koszt i kupi się jeszcze jedną, a dużo wygodniej jest. W moim przypadku, w przypadku wiązki, która miała taką średnicę, bo może tak być większe i na trzy przecinać. Ale w moim przypadku to lepiej wychodziło, jak się przecięło się ją na pół. Ok, to mamy, teraz pokażę, jak to wiążę. Jeszcze może wytłumaczę jedną rzecz. Nie wiem w zasadzie, czy to ma jakieś znaczenie, ale chyba nie. Chodzi o rozmieszczenie tych łączeń, tych strzemionek. Czy jak one będą raz z jednej strony, raz z drugiej, to chyba nie ma żadnego wpływu na konstrukcję. Ja robię wszystkie z jednej strony w ten sposób. To jest jakby najciężej jest, jak się zwiąże już do kupy te dwa ze sobą tutaj w tym miejscu, to już później te się bez łączeń dużo łatwiej skręca. To jest jakby najcięższy moment. Trzeba je do kupy ścisnąć dość mocno do tego grubego pręta i wtedy związać. Jak już się te zwiąże, też później drugą stroną, jak się leci, jest dużo, dużo łatwiej. Także na razie tylko przykręcam to i zaraz zobaczcie, jak to wygląda. Ok, tak to wygląda. Razem z tą giętarką kupiłem taki specjalistyczny sprzęt. Ludzie różnie tam wiążą różnymi rzeczami. Czytałem, widziałem gdzieś tam na filmikach, jak wiązali kombinerkami, ale całkiem przyzwoicie idzie takim drucikiem, takim kluczykiem. Jak to wygląda? Drucik na pół zginamy. Przekładamy sobie w tym miejscu, dokładnie sprawdzamy jeszcze raz tą odległość, żeby miały co 25 cm. Drucik pod spodem, górą.
Ściskamy dość dobrze. Tutaj dołem łapiemy i skręcamy. W ten sposób to wygląda. Następny zginamy. Jest. No i tak każdy w ten sposób, każdy skręcamy po kolei. Zaraz pokażę, jak to efekt końcowy wygląda.